Live Room. Kawałek, uliczna muzyka. Uliczna muzyka lata w tym mieście, dla tych na wolce łapiących szczęście. Człowiek wciąż goni, gubi wartości, ludzie czują pociąg do forsy. Tylko jej uśmiech i czułe spojrzenie daje pewność, że mamy siebie. Powiedz, gdzie jesteś, co teraz robisz? Powiem, że kocham, tylko ci w oczy. Jestem tu z wami dla tych podwórek, od dziecka wbity w głowę szacunek. CSM, śmigam po bitach, uliczny przekaz leci z głośnika. Kocham rodzinę i nimi się cieszę, lepsze to jak pusta kieszeń. Nie łam się, gdy trafisz na mukę, unikłem śmierci, te czasy trudne. Każdy powinien mieć drugą szansę, zacząć żyć na czystą kartę. Nie jeden się zgubił, chore ambicje. Nie robisz nic, a kurwa mi ciśniesz. Bycie sobą główną podstawą, nie mam powodu, by żyć z obawą. Mam swoje zdanie, chuj ci do niego. Nakurwiam rap, wprost z Lubuskiego. Uliczna muzyka dla tych podwórek, dla tych dzieciaków, co stoją za murem, dla tych, co wolni i za kratami. Na pewno nie jesteście sami. Uliczna muzyka, nie jakieś bailando. Tak składamy my, wychodzi hardcore. Skąd te brednie, że niby kopiuję? Zeracie zazdrość, z serca rapuję. To, co słyszysz, to kurwa jest moje. Jak ci nie pasi, to wygrzewaj stołek. Zabieraj plecak i wypad do ławki. Przeproś za łzy, łzy swojej matki. Po pierwsze przekaz, po drugie pasja. Ciężko trenuję ta rap zajawka. Palona trawka i pite browarki. Może jestem spod ciemnej gwiazdy, choć nie wątpię, wierzę w to szczerze. Wolę myśli przelać na papierze, przelać co widzę i zdobić rejony. Uliczna muzyka, choć świat jest stromy, nie ma tu granic ani perspektyw. Na lepsze jutro wszystko się pieprzy. Mało już twarzy widzę na mieście. Gdzie oni są, czy widzieć ich nie chcę? Czy widzieć ich nie chcę?